Na pewno miasto jest postrzegane przez pryzmat architektury tej, która powstała kilkadziesiąt lat temu. Tą remontujemy, chcemy wracać do tej pierwotnej formy, no ale też mamy ambicje budowy nowych budynków, przykład ulica na przykład Kolejowa. No taki zabytek na pewno, Juliusz na pewno, cała strefa Juliusza właściwie, bo to kilka budynków, ale też budynek przy ulicy Chrobrego 13.
Chrobrego 13 to budynek, który podlega konserwatorowi zabytku. I nie była to łatwa inwestycja, dlatego że trzeba było zachować tą całą przestrzeń historyczną i to dzisiaj na ulicy Chrobrego wyraźnie widać. Zachowaliśmy to i została wykonana adaptacja tych pomieszczeń, które były dawniej. W tej chwili jest 8 mieszkań bardzo interesujących, bardzo ciekawych.
Budynek na Chrobrego 13 jest idealnym przykładem. Fasada rozebrana, później odbudowana, no to ten stary styl miasta, historyczny, tutaj mamy też oczywiście konserwatora zabytków, a z drugiej strony sam pomysł na zagospodarowanie wnętrza, nowoczesne, gotowe kontenery i mam nadzieję, że również ta forma gdzieś się w mieście przyjmie, będzie pomysłem na rewitalizację na przykład osiedla Paruszowiec, bo takich miejsc poza centrum też oczywiście w dzielnicach mamy bardzo dużo. To osiedle Andersa na przykład w Niedobczycach, to właśnie wspomniany Paruszowiec, to remontowane, termomodernizowane Boguszowice osiedle.
Generalnie Rybnik posiada dużo ciekawych budynków. Ważnym jest to, żeby przy ich odrestaurowywaniu czy renowacji nie zapominać o pierwotnym zamyśle ich autorów i tą tak powszechną niestety obecnie styropianozą i pastelozą nie niszczyć ich. Coraz bardziej zwraca się uwagę na lokalną ludność, na dzielnice, nawet te ościenne. Wojciech Student, który swego czasu był pełnomocnikiem prezydenta do spraw inwestycji, wpadł na pomysł właśnie stworzenia w Rybniku centrów aktywności lokalnej. Miały to dwojakie zadanie. Po pierwsze, dać właśnie przestrzeń mieszkańcom danej dzielnicy do uprawiania właśnie tych wszelkich aktywności sportowych czy kulturalnych, ale też te budynki mają się stać takim symbolem przynależności danej dzielnicy do miasta Rybnika.
Warto podkreślić też te prywatne inwestycje, które się pojawiają, bo to przecież na przykład K1 i wszystko to, co wokół tego budynku, mam nadzieję, w przyszłości powstanie, taki miks, liczę, prywatno-miejski. To ważna strefa, to ważne miejsce i bardzo przyszłościowe miejsce na mapie Rybnika.
Praktycznie wszyscy mieszkańcy wiedzą, co to K1, co to za przeszklony budynek, no i co się w nim znajduje. W tym roku właściciel K1 zakupił budynek byłego banku Santander. Planujemy w nim stworzyć kolejny biurowiec, troszeczkę mniejszy, będzie się z nim znajdowało około 1500 m2 powierzchni. Sam Urząd Miasta też planuje stworzyć taką dzielnicę biurową, tak to możemy nazwać. No a my chcemy stworzyć kompleks biurowy K1.
Przygotowanie tej koncepcji jest długie i czasochłonne, bo tu oprócz elementów planistycznych, kwestii sieci, kwestia własności, kwestia rozwiązania ruchu komunikacji w ogóle na pewno jest to miejsce bardzo dogodnie położone z punktu widzenia i wylotu drogi Pszczyny-Racibórz i dworca PKP. Na pewno trzeba wpisać w to usługi komunikacji miejskiej, usługę parkingową w ogóle dla obsługi całego tego terenu. Liczę na współpracę, liczę na budowanie takiego pomysłu na to miejsce, które w perspektywie kolejnych kilku lat przynoszą przede wszystkim i ładną architekturę, bo o tym dzisiaj mówimy, ale też miejsca pracy, no i będą tym elementem transformacji gospodarczej miasta.